Okej.
Dobra, full focus. Podnosić wszystko? Mam książkę.
Wszystko zbieramy.
Woda. Alicja miała dużo wody, ale już trochę wypiła, tak samo jak Tomasz i Marianna.
Mam butelkę, mam butelkę, mam butelkę.
Mam wodę.
Katarzyna uwielbia, jak ludzie nazywają ją Jadwiga.
Kto wypił tą wodę, jeszcze raz powtórz?
Arek pije dużo wody, tak samo jak Igor.
Żona Ania nie pije wcale.
Alicja miała dużo wody.
Mam drugą butelkę, mam drugą butelkę.
A Joanna wcale.
Może wrzućmy te książki do jednej skrzynki, co? Tutaj, Jedna osoba.
Tak, tak.
Wrzućcie wszyscy.
Dobra.
Jedna osoba to ma.
Wrzućcie do jednej skrzynki.
To włożyłem.
Słuchajcie, patrzcie, każdy jest podpisany, każde siedzenie jest podpisane. Mariusz, Magdalena, Maciej.
Ale nie ma żadnego z imion, które wymienialiście.
Jest, ja miałem książkę, że Katarzyna lubi być nazywana Jadwiga i tu jest Jadwiga.
Dobra.
Jadwiga.
Słuchajcie, wezmę wszystkie książki i czytam po kolei i ustalcie, gdzie jest co, bo macie też wodę, tak? Tutaj.
Kto ma wodę? A gdzie macie wodę? Ja mam trzy butelki puste.
Pustą butelkę.
Tak, ja też mam trzy puste butelki.
Dobra, słuchajcie.
Dobra.
Pierwsze. Damian pije tylko trochę wody, tak samo jak Heniek. Damian, Heniek, trochę wody. Zobaczcie, czy jest jakiś Damian albo Heniek.
Nie ma, nie Damian.
Nie ma.
Dobra. Mateusz pije wodę w dużych ilościach, a jego kolega Dawid pije tylko troszeczkę. Dawid troszeczkę, Mateusz dużo.
Nie ma.
Nie ma ich, nie ma ich, nie ma ich.
Mariusz, Dariusz. Czy jest Mariusz albo Dariusz?
Jest Mariusz.
Mariusz pije tylko troszeczkę wody, tak samo jak Dariusz. Mariusz pije troszeczkę wody, tak samo jak Dariusz.
Czyli on powinien... Czekaj.
Troszeczkę, czyli na
Słuchajcie,
Czyli zapiszcie Mariusz troszkę.
Albo jest butelka.
Troszeczkę. Nie, troszeczkę, to jest bardzo ważne.
Alicja, Tomasz, Marianna. Alicja, Tomasz, Marianna.
Blaszka, po
Alicja, Tomasz, Marianna. Mamy?
Nie ma żadnego.
Katarzyna, Jadwiga.
To jasne.
Jest Jadwiga.
Jest Jadwiga.
Jest Jadwiga, no.
Katarzyna uwielbia, jak ludzie nazywają ją Jadwiga. Czyli Jadwiga to Katarzyna.
Dokładnie,
Dobrze.
A wcześniej Katarzyna Katarzyna Ilona lubi pić?
A mieliśmy Jadwigę wcześniej?
Nie, Katarzynę mieliśmy.
Ja czytałem.
Katarzyna pije tylko trochę wody w przeciwieństwie do Patryka. Ten nie pije wcale. Katarzyna trochę, Patryk w ogóle. Mamy coś?
Czyli Jadwiga pije trochę.
Jadwiga trochę.
Jadwiga pije trochę, dobrze.
Edward uwielbia wodę, ale jego żona Anna nie pije wcale. Anna nic, Edward trochę. Mamy Anna, Edward.
Jest Anna, jest Anna. I Edward.
Anna nic. Edward uwielbia, czyli dużo.
Więc Olewamy Annę.
Tak.
Artur pije troszeczkę wody, Joanna wcale. Artur, Joanna.
Nie ma.
Nie ma Artura, nie ma Joanny.
Magdalena pije umiarkowaną ilość wody, tak samo jak Zosia.
Jest Magdalena.
Jest Magdalena.
Magdalena, umiarkowana ilość. Umiarkowana ilość.
Czyli połowa pewnie.
Kent Haraja, dziękuję, to już za 3 miesiące.
Karol pije dużo wody, Maciej nie pije wcale.
Jest Maciej.
Dobra,
Dobra, to mamy wszystkich.
Zacznijmy wypełniać.
Dobra, Kto ma buteleczki, niech weźmie.
Tak.
Ja mam buteleczki.
Niech weźmie
I Arek pije dużo wody, tak samo jak Igor.
Mariusz dobra, Mariusz miał troszeczkę, on powinien mieć najmniej.
pije dużo wody, Zapisałeś Zacha, kto ile?
Najmniej.
Ja troszeczkę.
Mandzio, tu masz wodę.
Tak, wziąłem.
Dobra, ja daję do...
Okej.
Tu jest troszeczkę, dobra. Mariusz mamy od...
Przepraszam, bo ja tutaj napełniłem.
Jadwiga troszeczkę też.
Tu jest Jadwiga, tu jest Jadwiga.
Jadwiga też
Czy tutaj jest Jadwiga?
Tak, troszeczkę.
już biorę.
Będzie za dużo
Jadwiga, a czy Jadwiga nie była trochę?
Mamy Mamy i Mariusza.
Jadwiga nie była trochę, a Edward dużo?
Ile Magdalena piła? Ile piła Magdalena?
Anna nic.
Magdalena chyba w ogóle.
Jadwiga to Katarzyna.
Zaproponować? Niech każdy, wybierzmy ludzi, którzy są odpowiedzialni za jedno imię i wtedy będą pamiętać.
Tak, ja mam- Dobra.
Tak.
Czego nie wiemy? Którego nie wiemy?
Mamy zrobionego Mariusza.
tylko I Katarzynę.
Dobra, uwaga, jeśli mamy zrobione, ktoś niech wejdzie do pojemnika, tak jak ja wszedłem.
Tak.
Dobra.
Magdalena
Jak co mamy zrobione, to już wejdzie.
Tutaj też. Kasię mamy zrobioną też.
O czym, o którym nie wiemy? Zobaczcie, które jest niewiadome.
Dobrze, nie wiemy ile Magdalena, nie wiemy ile Magdalena dokładnie.
Anna jest zrobiona, bo nic nie pije.
Proszę
Więc jest
A ona nie jest umiarkowaniem?
No właśnie, niech powtórzę.
Wydaje mi się, że za dużo jest do Magdaleny nalane.
Magdalena umiarkowanie.
O, jeżeli umiarkowanie, to znaczy, że dwa, a nie trzy. A tutaj jest ile? Tutaj były dwa, zatem wlewam to ponownie, czyli tutaj jest dobrze.
Magdalena umiarkowanie.
Dobrze, a ile Edward?
Kogo jeszcze nie wiemy?
Edward, ile Edward?
Edward dużo.
Troszeczkę.
Uwielbia, uwielbia wodę.
Czyli Edward powinien mieć trzy. On powinien mieć fulla.
Full. Edward Fulla powinien mieć.
Tak.
Czy mamy więcej wody, czy już nie mamy więcej wody?
Wiaderko, ale muszę gdzieś je wylać wiaderko.
To wylej je o tutaj, wylej o tutaj. O tutaj, tam gdzie jest diabeł, diabeł wyjdź.
Przesuń się,
Ja mam trzy butelki, zatem ja napełnię.
Dobra, ja też wezmę jedno.
Dobra, i tutaj full.
ona musi mieć pełno.
O, mamy.
Dobra.
Nie.
Tak, a nie.
Co już?
Co? Już? Już?
Tak, tak, zbieramy drewno.
Serio? Tak.
Można drewno, no, tak.
Dobra. Czyli uruchomiliśmy, bo to nie jest komunikat od tego, tylko komunikat serwerowy. Czyli Napełniliśmy poprawnie.
Dokładnie tak, dobrze to zrobiliśmy. Dobra, zróbmy od razu.
Gituwa, nice.
Jeżeli ktoś zrobi sobie kilof, zróbmy od razu nieskończone źródełko wody, może się przydać. Ja zrobiłem, ja zrobiłem workbench i tutaj drugi.
Na górze drewno. Jeden
Drugi na górze, żeby był widoczny.
Wkładam drewno do skrzynki.
Jak ktoś ma już kilof, to niech nakopie więcej kobla, bo szkoda, żeby zrobić.
Zwykłego, no,
Jesteśmy na poziomie 76, nie wiem, czy tutaj będą diamenty, ale będziemy musieli schodzić w dół prawdopodobnie.
Czyli o co chodzi z Cave Warsami? Bo nie doszedłem do końca.
Musisz zbierać jak najlepszy ekwipunek, są cave'y,
Za 40 minut się opuszczą ściany.
Diaksy, albo jakieś enchantowane i potem wszyscy się klepiemy.
O, jest.
Aha, czyli po prostu teraz Resource War. Żebyśmy mieli jak najlepsze rzeczy.
Kupisz rzucisz, Tego ja wam zaraz przyniosę.
Skrzynek ty coś rzuca?
Dzięki.
Jak macie jakiegoś kobla, Osiem patyków to wrzuciłem, wrzuć do
Mam kobla, mam kobla, mam kobla. Do skrzynki 17 kobla.
Ktoś lecą tutaj.
Słuchajcie, znalazłem bedrock. Na poziomie 64 jest bedrock, nie można schodzić niżej.
Diamenty mam! Mam diamenty!
Co ty gadasz?
Diamenty na poziomie... Słuchajcie, diamenty na poziomie 73, więc wszędzie są, nie trzeba schodzić.
Dobra.
Okay.
Zaraz też będzie trzeba zebrać jakieś pajęczyny na łuk. Jeżeli chodzi o źródło jedzenia, ja bym proponował...
Tego.
Słuchajcie, ja bym proponował, żeby zebrać też dwie nitki i żeby zrobić wędkę.
Mam emeraldy.
Żeby wędkę zrobić, żeby zacząć łowić ryby.
Węgiel mam.
Bo będziemy mogli z takiego źródełka, jak my tutaj mamy, łowić ryby pod ziemią, czy nie?
Tak.
Żelazo kolejne, ale żelazo musimy na żelazne zbroje, nie?
Ja myślę, tak, Żelazo lepiej nie zużywać, tak? Jakby mieć jeden, maksymalnie 2 kilofy żelazne, a resztę ten.
Tak. Zróbmy sobie na... Zróbmy sobie, ja bym proponował, żeby zrobić wszystkie zbroje, miecze, siekiery, żelaza dopiero na samym końcu, na ostatnią chwilę.
Ja pójdę do góry, zobaczę, co jest nad nami.
Dobra, słuchajcie, uwaga.
To jest niegłupi pomysł, bo na dole jest bardzo mało, tak szczerze.
Jeśli mamy bardzo dużą lipę z jedzeniem, a na razie mamy lipę z jedzeniem, Nie sprintujmy. Po prostu, żeby nie mieć głodu.
I nie skaczmy, ta, ja przed chwilą to zrobiłem jak pajac.
Villager spawn egg i złote jabłko. Dwa villager spawn eggi znalazłem i diamenty.
Tak myślałem, bo bez sensu by były emeraldy, bo do niczego nie są, tylko do tradowania.
Okay. Do góry, do góry.
Villager spawn eggi.
Wiecie co, myślę, że za jakieś 5 minut trzeba podliczyć, ile mamy żelaza luźnego i powoli się zacząć przygotowywać.
Zastanówmy się, jakie możemy zdobyć materiały, żeby jakąkolwiek pracę dać w sumie tym villagerom, bo na pewno możemy zrobić farmera, bo drewno każdy ma, ale na przykład Fletchera, żeby strzały na przykład mieć czy coś, no to tego już nie zrobimy, bo
Na 100% trzeba tego z jedzeniem.
Co trzeba?
Bo mamy chyba flint, czyli żwir.
Nie mamy.
Dobra, mamy 6 minut, podzieliliśmy te diamenty, bo jest 7 diamentów.
Dobra, zbiórka, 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 zbiórka.
Tutaj. Zbiórka.
13 diamentów, ja miałem 6 wokół.
To są kordy zbiórki, niech tu każdy będzie, bo mamy 5 minut do tego, no nie chcemy chyba, żeby nam wjechali.
Bo musimy się też dogadać, żeby nie było dymów, nie?
jak mamy wszystko To chodźcie wszyscy. Wszystko jest w skrzynce, do tej skrzynki wszystkie materiały. Dzielcie się, róbcie sobie sety, żarcie.
Minus 20.
To Tobiasz Kubir, zróbcie sobie te sety, nie? To już nie ma czasu, 4 minuty, nie?
Będzie też
Co mieć żelazny set?
Ja wezmę jeden
Tobiasz?
Szybkie pytanie. Szybkie pytanie.
No nie wiem, a co z żelazem?
Czy robimy tak, żeby
Mamy z dwa staki żelaza.
No bo pójdzie to tak, że wiecie, że no mogą się rzucić tylko na Tobiasza i Kubier, bo mają żelazne sety i wiecie jak.
Nie, no nie, to mnie na pewno nie zabiją
Według mnie słabe.
Torek, mów.
od razu, bo ja mam patent fajny.
Mów Torek, mów Torek, mów Torek.
Że według mnie słabo, żeby na przykład wziąć na przykład tego Kubira, Tobiasza i Busha w full żelaznych setach.
Idę.
To według mnie to jest trochę bez sensu, bo pamiętajmy, że przewaga robi nad skillem, nie?
Czyli powinniśmy się podzielić?
Przewaga osób.
Tak.
Jakie bronie powinniśmy zrobić?
Według mnie tak. Według mnie Kubir, Tobiasz i Bush powinni mieć co najmniej hełmy i klaty i żelazne
Jakie bronie powinniśmy zrobić?
Może nogawice, może nogawice.
mieczyki, a reszta na przykład tylko nakryty, wiesz?
To może na razie tak, zróbmy i zobaczymy, ile zostanie. To jak wtedy?
No ja myślałem, żebyście wy wzięli klaty i czapy, no ale to wy będziecie wiedzieć lepiej,
Jakie bronie powinniśmy zrobić?
Bronie kamienne.
co najwięcej daje.
Ja potrzebuję drewna, tylko ma ktoś drewno przy sobie?
Kamienne siekiery, tak?
Ja mam drewno, proszę, 21 tutaj logów.
Bo potrzebuję.
A żelazna siekiera robi tyle samo co kamienna?
Robi tyle samo.
Dobra.
A też potrzebuję, daj mi kilka.
Kamienna siekiera.
Żelazna siekiera zadaje tyle samo.
Daj mi kilka.
Co z diamentami?
No chyba, że diaksowe miecze.
Na miecze.
Diaksowe miecze, nie?
Wtedy mamy 7 mieczy.
Mamy. To z diaksów zróbmy tylko miecze, to zróbmy tylko miecze.
Okej. A ile mamy diaksów?
Czy tam 17 było 18?
15
To nie powinien, to jest 9 Mam drewno, mam drewno.
Macie drewno?
Wrzuciłem, wrzuciłem.
Słuchajcie, skoro jest 9 diaksów, to może zróbmy maksimum mieczy i jedną siekierkę w takim razie. Skoro jest taka liczba.
Mhm.
Żeby wykorzystać wszystko optymalnie.
Niech sobie każdy zrobi tarczę, nie?
No ja już mam tarczę.
Słuchajcie, za 2 minuty startujemy.
Torek, zrobię ci tarczę.
Dobra, dzięki.
Bo już mam tutaj ten, to...
Właśnie, czy ktoś ma tutaj jeszcze właśnie jedzenie, żeby się podzielić, bo ja również nie mam absolutnie niczego.
Mam jedno złote jabłko, kto bierze? Złote jabłko?
Tobiasz, myślę.
Dzięki.
Spoko, spoko.
Jeszcze 5 aksów jest, nie? Ktoś bierze jeszcze mieczyk, czy jak tam?
Weźcie sobie,
Ja mogę oddać, ja mam żelazny.
A mieczyk ja potrzebuję, tak. Dobra.
To weź Torek sobie.
Dobra.
Jak kto ma to jedzenie?
Ja też nie mam żelaznego mieczyka, za to też bym sobie zrobił.
I pytanie, czy każdy ma tarczę? Chyba każdy, okej, widzę.
I co, hełmy czy zbroje?
Oni się już tam przegrupowali, jak coś, zobaczcie, za nas.
Niech ktoś sobie zrobi miecz, to mamy 3 diamenty zostawić, czy co?
Nie, siekierę, siekierę, z 3 diamentów siekierę lepiej.
Siekiera, no.
Nie wiem, czy się opłaca, bo ma strasznie ten, obrażenia.
Gdzie jest enchant?
Tobiasz to robi
obrażenia.
Jeszcze raz poproszę o jedzonko, jak ktoś ma.
Dobra.
Gdzie jest enchant?
Ja mam 8, ale też muszę zeżreć.
No ja nie mam żadnego, nie?
Ja też nie mam żadnego.
Ginę, ginę, ginę,
Bo wszedłeś to.
Wow.
O, dzięki.
Dobra, przeżyłeś.
Nie,
Wszedłem.
Ściana się zrespiła, czas.
Co to było?
Dzięki.
No i gdzie nasza skrzynka jest z rzeczami?
Kozak, dzięki wielkie. Ale kozak, dobra, nice.
Dobra, teraz opanowanie.
A, nie mamy skrzynki z rzeczami.
Bedrock zamieniony na stoł.
Nie mamy skrzynki z rzeczami.
Jeszcze jedna sprawa.
Nie, chyba nie.
Jeszcze jedna sprawa do wszystkich, jeszcze jedna sprawa do wszystkich. Niech każdy, o Jezus. Niech każdy ma na pasku kamienną siekierę do zdejmowania tarczy, ponieważ jak się hitnie kogoś, kto trzyma tarczę prawym przyciskiem, tylko jakby ktoś nie wie, nie?
Czy
To lewym przyciskiem siekierą przez uderzenie dajecie cooldown na tarczę tej osobie Coś,
Tak. Czy ktokolwiek ma jedzenie? Czy ktokolwiek ma jedzenie, bo ja mam...
4 sztuki, ja sam potrzebuję też.
Ja w ogóle zero nie mam i nie mam głodu i mam jedno serduszko mniej.
Mandzio, rzuciłem ci
jeszcze?
Zostało jeszcze jakieś żelazo? Nie zostało, nie?
Nie ma.
Ja mam dwa jeszcze.
Mi to nie Zacha, mi to nie zregeneruje HP, zatem masz.
No ja mam 2, więc...
Zatem to nie ma co, mi to nie zregeneruje HP.
Mi jeden chlebek pomoże. Zacha, mi jeden chlebek pomoże, bo mi brakuje.
Panowie, oni na shifcie są na naszym east. Na shifcie
Widzimy ich tam, widzimy ich tam na dole.
O, pusta skrzynka.
Kurde.
Pusta skrzynka, super.
Aha, czyli usunęło nam te macy wszystkie?
Usunęło Zmienili bedrocka.
Usunęło nam itemy.
Zacha, to daj chociaż jeden, żebym miał na sprinta cokolwiek.
A, Citrox, ja ci nie rzuciłem?
Nie, nie rzuciłeś mi.
Panowie, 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 pamiętajcie, większość z nas nie ma w ogóle seta. Co oznacza, że oni też nie będą mieli seta, co oznacza, że na diamentowym miecze jesteśmy bardzo łatwo do zabicia, no nie?
Tak, to prawda, więc tarczy
Także pamiętajcie, że tutaj trzeba forsować tą tarczę.
Bardzo.
Słyszę, jak kopią, czy to wy?
Są koło nas, są koło nas.
Tak, kopią się tutaj.
Tak, są.
tam Są, tutaj blisko.
Jest, są.
Pięknie, Bush.
Pilnujcie innych stron, bo pewnie będą...
Dałem komuś hita.
Dostał?
Tak, z paru stron.
Jedna osoba na pewno wjedzie nam od boku.
Od North też słyszę jakieś.
Na 100% z paru stron będą chcieli, nie są głupi.
Tutaj przy mnie jest ich dużo. Tu jest przy mnie.
Ale tak nie,
Cyferkowy jest przy
Cofają, cofają, cofają.
Cofają, cofają.
Mhm.
Bluszka dostał kilka hitów.
Okej, nie spodziewałem się.
Dobra. Oni pewnie też mają problem z jedzeniem, więc każdy każdy hit się liczy.
Tutaj na blisko się Generalnie Tobiasz, zobacz, zobacz.
Mam jedzenia
Tobiasz, tutaj się... O, tu jest jedna osoba. A nie, to Mandzio.
Nie bij mnie, chłopie!
Uważaj, uważaj.
Uważajmy z jedzeniem.
Dobra, Mandzio, shiftujesz w miejscu, gdzie oni przed sekundą
Tak, wiem, bo chciałem ich podkopać tam.
No ja już ich podkopałem, spokojnie.
Są tu.
Spokój, spokój.
Mamy pod nimi tunel.
Oj.
O, ale
No dobra, Mandzio ostrożnie.
Mandzio, uważaj.
Dostałem mocno.
Na nóżki, na nóżki, na nóżki.
AB dostał.
No, też dostałem bombę.
Dobrze, dostali jeszcze raz.
Spokojnie,
Panowie się dostaje takie bomby!
Bremu tu jest Bremu.
Nie słyszę, nie słyszę.
Przed nami
Bremu jest Bremu.
Mandzio wycofaj.
Oni się wycofali, oni się też wycofali.
No ale tutaj od boku,
Jeden chlebek dla mnie ma ktoś może?
Ja.
Ja będę...
Zakopmy to na chwilę, no.
Okej, dziękuję.
Wiesz co, ja będę powoli Zacha rozkopywał do przodu i ja pół bloczkiem zrobię do bicia ich miejsce.
Nie dajcie się złapać, pamiętajcie, że na shifcie oni będą ten, nie?
Spokojnie to wiesz.
Po lewej, na blisko po lewej puścili shifta.
Tutaj.
O tutaj na blisko po lewej ode mnie.
Dobra, tam gdzie się biliśmy.
uważaj, bo
Ta, jest, widzę Neurachta, przed sekundą.
Widzę go.
O,
ja go zamknę go z boku, jeżeli podejdzie.
Ostrożnie, Mandzio. Proszę tutaj rozkop tutaj.
Od boku, uważaj, Tobiasz, uważaj!
Jezus, o kurde!
Od boku, stary.
Ej, dobra, nie, to już tak nie podchodzę i to było dobre.
No.
Panowie, od góry, od góry!
Uważaj, Mandzio, uważaj.
Tak, 7 serduszek akurat kryw wszedł. Zatem ja wycofuję.
Dobra, uwaga.
Rozkopują chyba.
Są przy mnie jest, a ja je dostałem.
Panowie, no oni będą tutaj gdzieś wchodzić.
Będą.
Tam gdzie walczyliśmy,
Cofka, cofka, cofka.
Skopują się z przodu, tu się skopują.
Inwiaczek jest od dołu jak coś, więc uważajcie.
Tak, tu jest już Noirak jest tutaj.
Jest Noirak?
Pod tobą, Zacha, pod tobą. Tu na dole.
Tu.
Okej, ostrożnie.
Uwaga. Od dołu mają przewagę, uważajcie.
Cwerkowy tu się pokazywał też przed sekundą, więc...
Mandzio, ostrożnie, od boku mogą cię zajechać.
Ja wiem, ja tutaj stoję i ich słucham. Tak, rozkopują tutaj powoli.
Tutaj gdzieś były chyba kopania, gdzieś od prawej naszej.
Mike jest przede mną. On tutaj powoli próbuje rozkopać, jak rozkopię, to go trzasnę.
Uważajcie, bo oni tak sprytnie próbują od boków i tak dalej, nie? Mają lepszą pozycję trochę.
No ale tam chyba nie wejdą od tej strony akurat. Dobra, no jak...
Oddałem zbroję, oddałem zbroję.
Tak wyłapywać lekko, nie? Ale nie.
Chyba, że oglądają naszego live'a.
Nie.
O, dół, dół, uważaj.
Widzowie.
Pół płytkę.
Łuk z nici od Tobiasza zrobić, ktoś mówi, ale strzał nie mamy chyba, nie? A strzały to flint.
Nie, nie mamy łuk.
Nie mamy strzał, nie mamy strzał.
Dobra, ja mogę tutaj zablokować, a wy możecie, a ty Purposz możesz walnąć hita, chcesz?
Dobra, możemy spróbować.
Zejdźmy niżej, żebyśmy byli kratkę niżej, Purposz, i będziemy mogli ich trzasnąć.
Ja mam ewron wędkę, spokojnie.
To co, rozkopać?
Dobra, zachama.
Ja mam wędkę i pajęczyny, więc to jest do zrobienia.
Tak, tak.
Ja ich tam widzę, gapią się na nas.
Tylko że ja w ciebie walnę teraz, jak wiadę, nie?
No ja wiem, dlatego się cofam.
To
Uważaj, uważaj, Bush.
To nasi.
Nasi.
Ja tu jestem, tak. Jak coś.
My tutaj powoli puszujemy z Bushem.
Uważaj!
Bremu.
Dobra.
O, dostał hita, dostał hita.
Pleców wjechał.
Ale no, Na Mandzie niestety.
wszystko.
No niestety, od boku dostałem.
Chyba że wjeżdżamy do ich starej bazy teraz, bo oni się porozdzielali strasznie.
Ich stara baza jest pusta.
Tutaj
Wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy.
Wjeżdżamy?
No to wjeżdżamy.
Ja już jestem, ja już jestem.
Go.
Dobra, nie ma, nie ma, nie ma nikogo, dobra, git. Nie ma nikogo. Tu są nóżki jakieś. Tu jest ich nowa baza.
Dobra.
Tak, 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 są tutaj obok, uwaga.
Tylko tutaj jest strasznie dużo wejść, oni mogą być wszędzie.
No. Czekajcie,
Pamiętajcie, jesteśmy przy bedrocku, od góry nie wejdą, od góry nie wejdą.
O, Kuba.
Albo
Tutaj są, tutaj są.
Oni coś kombinują, oni coś kombinują.
Ale zimne łapy, widzowie!
Mamy ich wszystkich odkrytych.
Czekaj, czekaj, pa, co robi patrol, pa, co robi patrol? Cicho, cicho, cicho!
Może zasadzkę
Idą, idą, idą.
Jazda!
Dawaj.
Wjeżdżamy w nich?
Jest!
Nice!
Brawo, brawo! I cofka, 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 cofka!
Uwaga, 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 bo się biją, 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 biją się, biją się u nas.
Pomoc, pomoc, pomoc!
Wchodzą nam z lewej.
Git.
Dobra, dali kobłęba.
Spokój, spokój.
Nice!
Wafel dwa kile.
Cofka, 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 ryby, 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 mamy, mamy ryby, mamy ryby, mamy ryby, mamy ryby.
Tak.
Mamy z lewej.
Zawaliście panowie, zawaliście panowie.
Nie.
Do bazy, do bazy, do bazy.
Nie, tam, nie, tutaj.
Dobra.
Nie wracamy?
Mam sety na kogoś.
Gdzie rybki, gdzie rybki?
Wafel jest mega low, panowie.
Na walkę, na walkę, na walkę, na walkę, na walkę, na walkę.
Też jedzenia potrzebuję jeden.
Wszyscy pusta baza, którą przejęliśmy. Wszyscy pusta baza, którą przejęliśmy.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Wracajcie z tych ryb, bo zaraz to dokończymy. Potrzebujemy firepower, firepower. Wszyscy wracają z rybami i dajcie regenerację.
Posłuchajcie
Ja mogę rzucić diamentowy miecz komuś Sharpness 1.
Kopię, plecy, plecy mamy, plecy mamy. Dobra, plecy mamy.
Na dole?
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, wszyscy grupą, grupą, grupą.
Grupą, grupą, grupą idziemy.
Co jest? Przecież go biłem.
Oni chyba właśnie... Czekaj, o dobra,
Lecieli chyba.
Robiłem.
Na z prawej, prawa, prawa, prawa.
Wkopują się do bazy.
Nie, nie wpakowujcie się.
Dobra, To ja.
Nice! Blacha, pokczam!
Teraz tam, gdzie byliśmy przed chwilą.
Pięknie.
Idą tam, gdzie byliśmy. Tam, gdzie byliśmy przed chwilą, tam, gdzie byliśmy przed chwilą.
Ładnie.
Tak, tam, gdzie byliśmy przed chwilą.
Masz Tidrox full?
Dobra, to
Pełnego.
Czad, stałem za blachą, byłem gotowy, że nie żyje i wtedy straight fraguje, ale nie chciałem się rzucać, żeby go nie uderzyć.
Bremu i Kuba.
Presja,
Presja, presja, go presja, go presja.
Tak, mniej.
Bremu się zakopał, zakopał się.
Bremu się zakopał.
Jest, ich jest czterech, no bez przesady. Może moglibyśmy się już nawet teraz w nich wbić.
No tak, ale wiesz, no warto, żeby nikt jeszcze od nas nie padł.
Kindaczek, kindaczek.
Czy ten.
Ej, zdechłem, zdechłem.
Gdzie?
W głównej bazie.
Plecy, w głównej bazie.
Główna baza, główna baza.
Dwóch jest, dwóch jest.
Bremu mam, Brema mam!
Idziemy, idziemy, idziemy. Przeżyjcie, przeżyjcie.
Leży, leży, nice.
Ładnie!
Zbiłem mu tarczę, zbiłem mu tarczę.
Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Leży Iwiaczek!
Nice!
Brawo.
No to już koniec.
Wafel jeszcze, jeszcze wafel chyba?
Jeszcze.
No i
Ale
Wafel.
Szukamy, szukamy, szukamy w takim razie.
Zabity!
Leży wafel, leży wafel.
Let's go!
Wygraliśmy.
No i GG.
Let's go! Blacha co naklepał! Ej, ja biegałem za blachą, czekałem aż zginie, żeby straight from tak hit, kill, hit, kill, hit, kill.
Blaszka MVP.
Myślę, co jest?
Ale pięknie!
Nice!
Sprawa.
Ale no powiedzmy sobie szczerze,
Łapy trzęsą, jest!
Ale powiedzmy sobie szczerze, no Tobiasz pół tamtej gildii <laughs> obił tak naprawdę.
100% win ratio.
Tam na początku.
No tak. A Blaszka drugie.
No Blaszka jednym
Nie, ale taktyka, co zaszli za daleko, no nie?
Blacha teraz No.
Wtedy trzech skasowaliśmy przed Kubirem.
Tak.
Ta taktyka była zawalista.
Jeden shot, one kill.
Łowimy sobie ryby i ja patrzę, ty, bloki się rozwalają i instant cobweby rzucam, Się rozłożyłem, ale oni już na tarczy, jak wy zdążyliście
let's go.
Pięknie, pięknie Zacha ogarnąłeś z tymi rybami z Teddy.
przybiec, to oni już czekali.
Ale stresująco, nie? Jak tak każdy strzała.
Mega fajny
Nie, no,
Mega.
Fajne, mega fajne.
Jezu, ja się tak stresowałem, Boże.
Dobra, ja dziękuję za evencik.
Ja biłem tam na co nie?
No
Się.
Ja pierdzielę, ale mocne.
ale serce waliło jak głupie.
No dobra, panowie, otwórzmy zatem. O, utracona dłoń lidera born!
Nie otwieraj, nie, nie. O!
Shulker, netherite, mendingi,
A to jest łapa niebieska wtedy, ta czy kogo?
Łapa, utracona dłoń lidera Boom. Utracona podczas eventu Cave Wars.
Ej, to jest perełka w sumie, kto ją rzuca?
Czekaj, jak ona wygląda? A tak, o Jezu, żeby nie kliknąć.
Z tego.
Zaraz, zaraz damy ją do skarbca.